Dzisiaj kolejna część naszego wyzwania, gram dopóki nie przegram. Jak pamiętacie, skończyłem na statystykach 8 wygranych, 0 przegranych. Lecimy dalej, dzisiaj Zomg Superdome, czyli jeszcze droższa arena niż poprzednio, najdroższa 35 tysięcy. Ogólnie spotkałem tam parę mocnych graczy, też jednego youtubera dosyć znanego. No więc gry były akurat dosyć ciekawe. No a ja już nie przedłużam i zapraszam was do pierwszej gierki. No to na start dostaliśmy Lokesza i no wyszedł z gierki, więc w sumie Minek od razu się zaliczył i lecimy do kolejnego przeciwnika. Dobrze, mamy kolejnego przeciwnika, Asian Sensation, no lecimy sobie NF. Mapka offside. O, teraz tak, czekamy. Inżynier. Może leci dartem, no właśnie. Tak coś czułem. No to co, robimy sobie agro start. Wieżyczki. Dopóki nie idzie jakoś spami balonami, to nie kupuję Nine Inch Nails. Bo takie coś będzie sobie antistalowało AI. Dobra, jeszcze trochę farmerów tu muszę narobić. Pyk, pyk. Okej, no i co? Spamimy czerwonymi. No on już widzicie, dał na first. Jest i close, trochę straci, za dużo trochę wysłałem też, tak przy okazji. Można lecieć sobie niebieskimi, teraz pinki. No on raczej jest zmuszony do kupienia drugiego triple darta. Jeśli nie, to naprawdę już będzie miał mało żyć za chwilę. Jak tutaj nie zrobię antistalu, nic się nie stanie i tak to ja mam większe eko. Więc tak jakby bardziej na plus wyjdę, chociaż no on gra dartem, ale myślę, że lepiej już pod tą farmę było, powinienem pójść w tamtej rundzie, ok. Na strong. Dobra, no jednego balona widzę przegapiły wieżyczki, trudno. On ma już tylko 50 HP. No to lecimy zielonymi. Najpewniej będzie musiał sobie coś dostawić. Jest i dart. Ok, ja jeszcze mu powysyłam. Teraz pinki. No tutaj chwilę była przerwy z tym wysyłaniem zielonych. Ale to na szczęście nic takiego. On już ma mało życia dosyć. Na razie mu nic nie wysyłam, zbieram sobie na farmy.
Jeśli mi wyśle jakoś dużo żółtych, no to ja sobie po prostu zboostuję. Teraz tak, pyk. Okej, ja to tower boostuję. Też mu lecę żółtymi. On ma mało życia, to powinien sobie tutaj coś jeszcze podostawiać, żeby nie paść. Leci boost. No to tak naprawdę lepiej dla mnie, że zboostował, niż sobie coś dostawił. Okej, ma dwie plantacje. No ale już jednego boosta nie ma. Mało życia, więc raczej na plus. Sytuacja tutaj dla mnie jest jak na razie. Lecimy sobie białe z Bloon Boostem. Okej, on teraz musi trochę się powysilać. Dobra, już ma tylko jednego boościka. No to co, zbieramy sobie na trapa. Dobra, trochę zmaściłem, bo zapomniałem, że... W sensie nie wiem, zapomniałem, że przecież ja to tyle kosztuje, a nie... No trochę się zmiskalkulowałem. Po prostu, bo myślałem, że mam 1000 więcej kasy z jakiegoś powodu. Bo chciałem sprzedać przy 2800 i przy 1800 sprzedałem, nie wiem. Jakoś wziąłem skądś 1K, totalnie go nie mając, no ale okej. Ja go czymś takim raszuję, on to powinien raczej zboostować. Dobra, ma już 0 boostów. To bardzo dobrze dla mnie. Okej, wleciał pod bank, no ja mu na razie nic nie raszuję. Mogę mu teraz, jak dopiero się metale pojawią, też z Bloon Boostem, to najpewniej będzie musiał dać jeszcze joga. Okej, Bloon Boost. Lecę tym, właśnie poszedł cel joga. O, jeszcze padł w ogóle. No i ogólnie bym to na spokojnie wydefował trap plus Bondjitsu z boostem, potem bym mógł tego trapa przystawić. No i co? Gra wygrana i widzimy się w kolejnej. Okej, jak widzicie, kolejny przeciwnik. Tlokasz FPS. Mapa Super Monkey Lane. Teraz tak, czy ja chcę tu lecieć Engineerem? Z Heli chyba tak. Bo raczej na Heli Farm Glue powinienem wygrać. No, na poprzedniej mapie mi dał DC. No ale to dobrze dla mnie. Okej, zaczynamy sobie od NG. Jeśli leci Heli Farm Glue, to raczej powinienem wygrać. Dzisiaj widzę jakiś wysyp youtuberów na arenie. My Speed Bonanza to też ci grinderzy nie będą raczej grali.
Dobrze, on tu widzę wysyła, ja sobie to w sumie mogę, nie wiem, zespajkować. Żeby był na pewno antistal. No się nie wiem, czy to mi wyszło, bo to mapa jest średnia. Ale dobra, no nie wyszło mi, no to nie wiem, co ja tu odwaliłem. Na jakiejś takiej lepszej mapie by mi to mogło wyjść, myślę. Dobra, strong, bo tu niebieskie mi przechodzą. Ok, jest i antistal zmaksowany. No nie, on nie leci chwi, więc tak trochę przyzwyczajenie z chwi, grania na chwi. Ale na tej mapie się tym nie da grać, to powinienem od razu zacząć od 0.1 Enginera. Teraz ciśniemy niebieskie. Ok, on wali na pewno quad dartsy, lecę pinki. No i się farmimy do R6, w sumie do R7 tak naprawdę. Okej. Jeszcze jedno eko. Na tej mapie chyba nie chcę Bloon Boostów używać przed jakimiś późniejszymi raszykami. Dobra, on leci czarnymi. Lecą zielone, ale to się jakoś mocno tym nie przejmuje. Okej, sprocketsy. Dobrze, na strong może go ustawię. Teraz na last. Dobrze, mam trochę mało życia, ale to mnie jakoś mocno nie obchodzi. Teraz tak, lecę mu tutaj żółte, on będzie to musiał zboostować, mam raczej wystarczająco kasy. Ok, boostuję. Dobrze, dla mnie oczywiście. No nie może kupić plantacji, bo mu wtedy dam rerush z Bloon Boostem. No i teraz lecę rerushem. On w tym momencie musi sprzedawać farmę, nawet już od czegoś takiego. Okej, wymusiłem właśnie tą sprzedaż farmy, o której mówiłem. Dobra, ja też sprzedam, ale dla mnie to jakoś mocno nie obchodzi. Tak, def na alout, on nie będzie miał kasy, żeby mnie zabić aloutem. Teraz tak, on mnie raszuje. Dobrze. No i zobaczymy, co on będzie mi wysyłał. No ja sobie po prostu postawię downdrafta na alout.
Dobrze, nic mi nie wysyła. No to się lecę sobie pod tą farmę 1-0. Jak ulepszy, to raszuję. Jak mnie zraszuje, to stawiam heli. Nie mogę zboostować. Ok. On zrobił tak. Lecimy żółtymi. Teraz tak, to z Bloon Boostem. Śmigłowiec 0-0. On to powinien tutaj ładnie sclean-upować. Ok, zboostował bardzo ładnie. Pod złego tego enginera, w sensie pod zły śmigłowiec poszedłem. No i tak chyba powinienem wydefować. O, Bloon Trap, Bloon Trap, Bloon Trap, ładnie resp się, resp się, dobra. No i teraz co? Kontra. Trochę na farcie to wydefowałem, no ale defnąłem. Kolejna gra wygrana, już mamy 11 na liczniku i widzimy się w kolejnej. To trafiliśmy kolejnego przeciwnika i dał DC w lobby. Kolejny winek dzisiaj widzę szybko wpada, widzimy się w kolejnej. Dobrze, ogólnie trochę się zmieniło od ostatniej gry, bo wskoczył mi win rate na 45-0. Ogólnie jestem też po clean slate'cie, bo tak chciałem sobie na tą serię zrobić. W sensie, no nie chciałem, ale mi się sam zrobił, no jakby w sumie nie wiem jakim cudem. Raz sobie grałem karty i mi nagle grę wywaliło i no, w sensie wywaliło, zresetowało się i dostałem clean slate, jak widzicie 45-0. Dzisiaj jest trochę inny dzień, dzisiaj jest Spega, ale myślę, że i tak te dwie poprzednie gry całkiem fajne, a my już mamy kolejnego oponenta. Cel na dziś 50-0. No i co? Mapa Yin Yang skipuje. Wylosowało nam mapę Indoor Pools. Strategia na ten tryb to jest Sniper, Cobra, Ice Tower. Ogólnie powersy są zmieniane na krótkie mapy Lightning, na takie długie raczej bym grał Knockoutem, no na takie krótsze Salted Wounds. Chociaż to akurat trochę zależy. No ja sobie akurat właśnie gram tymi trzema powersami, nieźle mi idzie, 45-0 mam. No i dobra, idziemy sobie pod snajperów. I teraz tak, on ma lightninga, więc mu nic nie wysyłamy, no on mi też nic nie wysyła. Lecimy sobie teraz pod trzech snajperów. Ponieważ to są mega boosty, to ci snajperzy teraz się zupgrade'ują, jak widzicie, na tych. I przy kolejnym booście dostaniemy 3 zrzuty, co da nam naprawdę fajny zarobek.
No i tak ogólnie ten tryb jest dosyć prosty, myślę. Jakby możecie się postarać skopiować to, co robię, to nie jest jakieś super skomplikowane, chociaż on jest raz na miesiąc, no tak naprawdę raz na 4 tygodnie, bo co tyle on się pojawia dokładniej, no ale można powiedzieć raz na miesiąc, raz na rotację tych aren. Ok, lecimy pod dwie kobry, bo to jest agrostrategia i chcemy jak najszybciej wysłać tutaj Moaby. Teraz tak, lecę sobie pod Ice Towera. Ciśniemy kobry pod zarabianie kasy. 7. Co ja tyle wykalkulowałem, że jest najlepiej. Czasami, na przykład głównie z Salted Wounds, opłaca się jaśnie zrobić 8, żeby szybciej wysłać BFB, a to tyczy się długich mapek. Na takiej krótkiej ja bym po prostu leciał pod tyle. Space Moaby powinienem defnąć, myślę, że jakiejś dużej ilości w grupie też. No i teraz tak, dostałem sobie zrzuty. Pyk, jeszcze drugi Ice Shards. My to boostujemy. No i dobra, jeśli on nie pójdzie pod Ice Sharda i nie poszedł, to lecimy pod ceramiki. I w tym momencie powinno to być GG's, chyba że on postawi w miarę szybko Ice Stola, ale nie postawił, jeszcze miał snajperów na first, pierwsza gierka wygrana, no w sumie pierwsza gierka na tym trybie, a w odcinku już trzecia, plus jakieś tam wiadomo DC. No i my przechodzimy do kolejnej. Dobrze, mamy już kolejnego przeciwnika, Nick Bagle i on skipuje sobie tą mapę, ok, Ice Flow na Ice Flow. Tutaj się nie da lecieć farmą, więc ja bym poleciał Salted Wounds, moim zdaniem jest to meta. No i okej, zaczynamy od wysyłania, no bo to jest tryb speed, tym bardziej, że mam Salted Wounds, więc ja chcę, żeby on jak najszybciej liknął, przez co mogę sobie łatwo zbudować przewagę nad kaską. On leci, widzę, pod trzech snajperów, najpewniej gra lightingiem, tak bym obstawiał. I pyk Salted Wounds, dobrze, trochę zyskałem. Przy okazji tam wymusiłem jednego lightinga, a teraz tak, pyk. Pinky. Dalej sobie powoli ulepszamy, on teraz musi tu drugi raz lightingować, no chyba że chce mi dać pełną solniczkę i daje mi pełną solniczkę w tym momencie. No i mamy sporą przewagę na deko, on już mnie nie nadgoni ze sniper farmami. Tak naprawdę nie ma na to szans. Tower Mega Boost w sumie, a nie zwykły Tower Boost. Okej, lecimy sobie już pod kobry, tak jak w poprzedniej gierce. Na 0-1, na 1-0 ulepszamy, żeby jeszcze bardziej sobie przyspieszyć zarabianie. Można niby pod Ice Tower, lepiej najpierw pod kobry. Trochę wyjdziecie tak naprawdę na plus z kasą, bo widzicie, wcześniej po prostu zaczną dać te 70 i tak tych kobr potrzebujecie potem nawalić.
Ja zagram pod Arctic Winda, chyba że w sumie, bo teraz się skończy. No właśnie, to mogę nawet takiego Ice Towera zboostować i wyjdę bardziej na plus. Bo można jeszcze przed tym drugim boostem i w sumie tak w teorii powinno się robić, żeby nie paść jakoś na przykład głupio od camo, lecieć pod 2-0 Ice Towera. Głównie po to, żeby móc go dwa razy zboostować, wtedy zamiast Arctic Winda macie Viral Frosta, co daje D-Camo, no bo w tym momencie tylko moi snajperzy widzą camo, więc mogę dać łatwo czołg. No ale myślę, że akurat ja to w miarę sobie powinienem skontrolować, żeby w taki sposób o to nie paść. Jak widzicie, tak jak mówiłem, z takim ustawieniem poleciałem sobie pod 8 kobr, pod wysyłanie szybciej z tam balonów, z rund. Okej, on mi leci Moaby. Dobra, Moaby w grupie. Spoko. To tak, przerzucę jednego. Chyba nawet Ice Stala nie będę musiał robić, szczerze. No, nawet nie muszę. Pyk na first. No, gdyby on mnie nie zraszował, to by mi się te 8 kobr trochę bardziej przydało, a tak to i tak bym mógł R11 wysłać te BFB. No ale okej, no jednego sobie Moaba przerzuciłem, ja tą kobrę bardziej tak pod BFB akurat dałem, żeby móc jedno przerzucić i wtedy mieć szansę właśnie taki rush wydefować. Chociaż ja chyba mu dałem 3 te BFB, więc i tak nawet z taką jedną kobrą by nie dał rady. Tym bardziej na tak krótkiej mapie. No ale to nie zmienia faktu, że wygraliśmy. Widzimy się w kolejnej grze. Okej, kolejna mapa, offside. No i tak. On leci Dartling Gunnerem. Spoko. Teraz tak, Snap Freeze. Jest i Sniper, dobra. Na strong go daję. I Faster Firing. Dobrze. Na razie mu nic nie wysyłam, on ma tego 0-1 Dartlinga. Tutaj sobie lecę z knockoutem, uznałem, że offside jest w miarę, powiedzmy, że długi. No nie wiem, po prostu taki, że chyba lepiej to zadziała. Okej, mógł to być błąd. Ale mógł też to nie być błąd. Zaraz zobaczymy. Chyba nie, dobrze, dobrze, wdefowałem na farcie, na farcie strasznie, ale obroniłem się. Teraz tak, pyk. Okej. Ja tu zbieram już sobie na tego Ice Sharda, w sensie Ice Sharda. Uch, Arctic Winda, dobrze, jest, jest. Nie wiem, jak ja to w sumie zrobiłem. Jakoś tak zagrałem głupio strasznie.
Dobrze, lecimy sobie z pinkami. Nie wiem, powinienem szczerze po prostu pójść po Lifestyle'a, bo prawie padłem, no. To było już dosyć bliskie. Okej, nokautujemy mu Dartlinga, bo Lightning leci na prawo i kolejna gra wygrana 48-0. W ogóle jakbyś się zastanowił, czemu mam taki nick, to nie wiem. Tak ustawiłem <laughs> przed jeszcze na początku dzisiejszego dnia, tak w sumie nie ma to żadnego związku z żadnymi moimi działaniami, ale uznałem, że taki będzie git. Bo w ogóle od razu mam kolejnego przeciwnika, Nick Czeko i widzimy się, jak już dobierze nam mapę. Dobra, ogólnie trochę tutaj z opóźnieniem, ale ja nie zmieniłem persa, zapomniałem. I gość gra farmą, a ja gram lightingiem. I jeszcze zacząłem tak głupiego startu, bo z lightingiem tego, okej, on leci subem, więc mam dużą szansę wygrać. Bo po prostu nie wiem, co on może mieć tu za TH3, tak żeby mnie w sumie skontrować. Ale dobra. Pyk. Lecę pod lightinga. I teraz tak, Night Vision. Okej. Kolejny buścik. Fajnie by było teraz wymusić w sumie. Tak, to jest coś, co na pewno chcę zrobić. Trzeciego lightinga i potem bym go przeraszował. Dobra. Okej, on ma glue. No to wygrałem w sumie. Będę grał teraz bardziej pasywnie, bo on nie ma jak defować w dużej ilości zongów. Okej, to jest dobra rzecz dla mnie, po prostu bardzo dobra w tym momencie. Pasywnie, będę grał agro, ale chodzi mi o to, że po prostu jakby zagram pod wysyłanie zongów bardziej. Okej, teraz spamimy kobrami. Dużo bardziej by mi się tu przydał Salted Wąs albo Knockout, no ale okej, niech będzie już i tak. Skoro tak mi wyszło, no to ciśniemy tym. On jeszcze tutaj tak naprawdę ma tylko jeden spot na to tego saba, więc na pewno zboostuję 7 snajperów, żeby mu wysłać i wymusić szybko boosta. To jest plan, no bo jak on mi się wyfarmi, to on może sobie potem spamić skillami i to nie będzie dla mnie nic dobrego. Teraz tak, boościk i pyk, lecimy z Moabami. On teraz tak, on musi teraz tower boostować. Właśnie, leci tower boost. No i dobra, jak się spodziewałem. W tym momencie tak, ja to sobie zbieram. Dobra, to będzie szybka runda na szczęście. To sobie niby odnowiłem, ale w sumie nie muszę. Będzie mi nawet wygodniej, jak jeśli tak zrobię. I teraz tak. Balloon boost i on tego nie broni.
Dobra, on mi w ogóle wysyła, tu widzę Moabę, ale na szczęście mam Arctic Winda, więc to mi nic nie zrobi. Nie, nie Tower Boostowałem tego. W sensie nie Tower Boostowałem, no to normalne, ale nie z Blue Mega Boostowałem tego. Aha, i on sprzedał sobie tego, no dobra. No niech będzie. Okej. On widzę, tu robi jakieś mikro. Dobra, no ja już to mogłem wygrać raz, a teraz zmaściłem totalnie. Kurczę. A to jest głupie, bo ja już to miałem wina tak naprawdę, dobra. On mi leci Moaby spam. Dobra, to mi nic nie zrobi. W tym momencie tak, mam ostatniego Bloon Boosta i żebym go nie zmarnował. Pyk, pyk. Tyle zongów leci na niego. Dobra, on tego raczej nie wybroni, moim zdaniem. Okej, tu widzę mi leci jakieś Moaby. Dobra. On to próbuje bronić, ale myślę, że będzie to zbyt ciężkie. Po prostu ten... To się zbyt mocno... To po prostu zbyt mocno ten Pierce przeciąży tego Saba, ten maksymalny damage ma... No właśnie, tu się robią Moaby i on tego nie... I wygrałem. Mogłem to wygrać wcześniej, znowu strasznie blisko. Nie dość, że persów nie zmieniłem, to... No cóż, ale został nam jeden winek do 50 i się widzimy w ostatniej grze. Dobrze, jesteśmy na ostatniej gierce, nick przeciwnika Dart Kiwi. Mogłem w sumie lecieć Salty Bluem na tej mapie, ale knockout też nie będzie zły. On zaczyna sobie od Ice Towera. No dobrze, no to jest taki w miarę play, powiedzmy, grania knockoutem. Tak mógłbym powiedzieć w sumie, żeby po prostu taki safe start, żeby nie tracić jakoś dużo i tak umiem zrobić double ice, tam jest jeszcze drugi w razie czego. Więc nie muszę tak jakoś się bawić ostro. Teraz tak lecimy tym. Czekamy, czekamy, pyk, knockout. Jeśli on nie ma lightinga, to ma przypał. Ogólnie. Okej, Star boostował, ale tam mu dużo dosyć przejdzie. 68, 62. No, mało już ma. Nie wiem, czemu ja poszedłem po czwartego snajpera, nie skupiłem się trochę, szczerze. Okej, lecimy po Faster Firing. Teraz tak. Night Vision Goggles muszę sobie kupić, bo no inaczej to... No inaczej mi się nie zrobią na tych semi-rifle automatic i będzie po prostu przypał. Oni muszą się zupgrade'ować. Pyk. Dobrze. On ma gra glue. Ciekawie w sumie. Eko strategia? No dziwne jak na ten tryb.
Ale no niech będzie. Teraz tak, co ja bym chciał zrobić? No lecimy oczywiście standardowo na tym trybie pod spam kobry. No ogólnie jeden taki jest odcinek z tego trybu, gdzie pokazywałem tak po prostu jak grać. Tutaj jest bardziej taki gram dopóki nie przegram. Czyli się skupiam trochę bardziej na graniu niż tłumaczeniu, ale też się staram jakby objaśnić, co robię. Dobra, lecimy pod trzecią kobrę. Chociaż w teorii wiecie, tutaj powinienem się bardziej jakby starać niż na takiej serii, gdzie pokazuję wam jak grać. Na serii, gdzie pokazuję wam jak grać. No wszędzie się staram wam pokazywać jak grać. Okej, gość leci pod coś takiego. Ja mu po prostu zaczekam, aż się mi odnowią te skille. I wyślę Moaby. On będzie musiał pewnie użyć, chociaż nie Moaby. Nie, nie Moaby. Coś innego będę musiał wykombinować. No on nie będzie miał w ogóle kasy, żeby potem się bronić. Musi zrobić jeden tech terrorysta. I to w sumie tyle. To będzie jego cała obrona. Teraz tak. Będzie Zong pierwszy. Pyk. BFB wylatuje 6 sekund z tego co pamiętam, albo 7, nawet nie wiem, nie 8 chyba. No mniejsza z tym ile leci BFB, to jest. Powiedzmy, że jak wystarczy wiedzieć, że co najmniej 6 sekund wylatuje i wtedy można ładniej tak tego boosta jakiegokolwiek sobie zgrać. No właśnie, on teraz ma tego gościa. Ja lecę tak, pyk. I w tym momencie Kobra nas zmniejszenie skilli. Dwa zongi. I jeszcze kolejny zong. I to będzie GG. Mogę jeszcze mu w sumie sknokautować supera. I tak jak mam knockouta, to czemuż by nie. W sumie to już tak naprawdę mogę polecieć pod defensywę, chociaż i tak zbyt wiele nie zmieni. No tego zonga nawet widzę, że do BFB ledwo może zbije, używając skilla. No już nie mówiąc totalnie o tych trzech zongach, więc gra wygrana. Bardzo fajnie w sumie. No i co, jest 50-0, jak widzicie. Tutaj, no trochę się pocę teraz z tym winrate'em. To w ogóle siódmy w globalu, no dam, no dobra, już wyszedł sobie. No i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. No i co? Ja będę się z wami żegnał i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!